Trwa szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia pięć w Warszawie. Ze mną jest pan Andrzej Gantner, wiceprezes zarządu, dyrektor generalny Polska Federacja Producentów Żywności Związku Pracodawców. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
E, W takim razie zacznijmy może od tego, jaką wizję rozszerzonej odpowiedzialności producentów, e, mają firmy spożywcze.
O tej wizji mówimy już od dobrych kilku lat i jest ona relatywnie prosta. Po prostu nam jako wprowadzającym produkty w opakowaniach bardzo zależy, żeby Polska osiągała jak największe poziomy selektywnej zbiórki naszych opakowań i żeby jak najwięcej tych opakowań trafiało do recyklingu. Ale również nam zależy na tym, żeby system rozszerzonej odpowiedzialności producenta zapewniał wsparcie w tworzeniu bardziej recyklowalnych opakowań. Dlatego potrzebna jest współpraca pomiędzy chociażby producentami, recyklerami, sortowniami, czyli uczestnikami systemu gospodarki odpadami opakowaniowymi. System R O P, który miałby być w Polsce, powinien tą współpracę jak najbardziej zapewnić. Druga bardzo ważna rzecz to racjonalność ekonomiczna. Nie chcemy podnosić cen żywności tylko po to, żeby tak naprawdę finansować nieefektywny system. To, co w tej chwili widzimy w koncepcji Ministerstwa Klimatu i Środowiska, to jest tak naprawdę podatek. Podatek, który mamy wszyscy zapłacić, stać się biernym płatnikiem podatku według tak naprawdę stawek ustalonych przez ministerstwo, przez yy, powiedzmy Centralny Urząd Cen w tym momencie, jakim stałby się prawdopodobnie Instytut Ochrony Środowiska. Yy, I koniec. I to wszystko, bez żadnego wpływu ani na efektywność selektywnej zbiórki, ani na to, jakie opakowania, jak y, jakościowo będą y, zbierane, jaki będzie poziom ich recyklingu. No na to absolutnie się nie możemy zgodzić. Wydaje nam się, że wszyscy powinniśmy być po tej samej stronie, bo i samorządom powinno zależeć na jak najlepszej selektywnej zbiórce, jak największych poziomach recyklingu, i firmom odpadowym, i recyklerom, którzy potrzebują zebranych opakowań, żeby w ogóle móc funkcjonować na rynku. I tak naprawdę my z kolei potrzebujemy, żeby te, ten recykling był, bo inaczej, jeżeli się okaże, że Polska nie będzie w stanie zapewnić tych poziomów, to możemy spotkać się z sytuacją, która wynika wprost z rozporządzenia unijnego P P W R, że po prostu część naszych opakowań zostanie zwyczajnie na świecie zakazana. Dla nas jako producentów żywności, gdy nasze opakowania nie są tylko po to, żeby produkt ładnie wyglądał, ale żebyśmy my wszyscy jako konsumenci mogli je bezpiecznie zjeść, żeby zapewnić jakość, żeby zapewnić trwałość tych opakowań. Dlatego też ich konstrukcja musi być odpowiednia. Dla nas to jest naprawdę ważne, ponieważ nie da się, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, wymienić jednego typu opakowanie na drugi i zachować te same parametry produktu. Nie da się tego zrobić, więc podkreślamy, R O P jest nam jak najbardziej potrzebny. R O P jest nam potrzebny szybko, ale R O P jest nam potrzebny w oparciu faktycznie o efektywność, o reguły gospodarki wolnorynkowej, nie oparty o monopol biurokratyczno-urzędniczy państwowy i nie chcemy, żeby system R O P spowodował tak naprawdę, że właśnie kolejny obszar gospodarki, gospodarki odpadami opakowaniowymi zostanie zagarnięty przez biurokratyczny monopol państwa. Uważamy, że to nie będzie dla nikogo dobre, ani dla samorządów, ani dla firm odpadowych, ani dla recyklerów, ani tym bardziej dla nas, ani na koniec dnia za konsumentów, którzy będą musieli za to zapłacić.
A jakie działania są podejmowane, może właśnie, mm, które zwiększają prawdopodobieństwo tego, że ten system będzie działał dobrze? Jak to wygląda w perspektywie?
To tak naprawdę to w tej chwili właściwie nie widzimy takich działań. W tej chwili widzimy koncepcję, którą zaprezentowało Ministerstwo Klimatu i Środowiska, która jest właśnie koncepcją takiego monopolu państwowego opartego o podatek. Nie widzimy w tym żadnych nowoczesnych rozwiązań. Widzimy nawiązania do dwóch systemów, które funkcjonują w Unii Europejskiej, czyli systemu węgierskiego i systemu chorwackiego, czyli tak naprawdę systemów państwowych, które charakteryzują się bardzo niską efektywnością, za to bardzo wysokimi kosztami. Reszta systemów jest oparta właśnie na or- organizacji odzysku, które w imieniu wprowadzających właśnie z jednej strony stymulują selektywną zbiórkę i recykling, z drugiej strony również kontrolują poziomy kosztów. I to wszystko w oparciu o reguły gospodarki wolnorynkowej. Więc jak na razie nic nie widzimy. Widzimy tylko stwierdzenie pani minister Sowińskiej, która na posiedzeniu podkomisji sejmowej powiedziała, że póki co nie widzi żadnej możliwości odstąpienia od tej monopolistycznej podatkowej koncepcji.
A chciałabym też, żeby to y, wybrzmiało, jeśli zostanie to wszystko w takim y, charakterze, w takiej konstrukcji, jak y, obecnie to się zapowiada, to czym to grozi? Dla przedsiębiorców, nie wiem, dla konsumentów, jakbyśmy mogli to właśnie tak podkreślić.
Dla, dla konsumentów przede wszystkim grozi to tym, że po pierwsze zetkną się z podwyżkami cen żywności, a właściwie podwyżkami cen wszystkiego, ale jak wiemy, to ceny żywności wzbudzają bardzo duże emocje. I co najgorsze, te, te podwyżki pójdą na marne, ponieważ te podwyżki w żaden sposób nie przełożą się na selektywną zbiórkę, na zwiększenie poziomu selektywnej zbiórki, recyklingu i ilość opakowań yy, ekomodulowanych. I tego nie chcemy. I to jest najgorszy skutek takiego systemu. Yy, I oczywiście to, że takie podwyżki cen w takim systemie monopolu państwowego, no wychodzi, że będą dużo wyższe niż mogłyby być w tych normalnie opartych o gospodarkę wolnorynkową systemach. W Polsce po trzydziestu latach wprowadzania gospodarki wolnorynkowej, całej transformacji ustrojowej, która miała właśnie pokazać, że to gospodarka prywatna jest bardziej efektywna od gospodarki centralnie sterowanej państwowej, ja chyba nikomu nie muszę udowadniać, że cofanie się teraz o trzydzieści lat i wprowadzanie centralno-nakazowego systemu jest kompletnym błędem.
Dziękuję za rozmowę i to podsumowanie.
Dziękuję bardzo.